Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony SzemRanY, a dzisiaj będziemy nagrywać już siódmy odcinek z My Summer Car. W ostatnim odcinku żeśmy sobie prawie skończyli to auto, ale żeśmy sobie nie dokończyli, nie dokończyliśmy sobie elektryki. Trzeba je wyprostować, żeby nam nie wpadło kanału. Dobra, otworzymy sobie maskę. I w poprzednim odcinku tak szukałem, tak szukałem, gdzie mogę tego minus podłączyć, tego minusa do, od, od akumulatora. Od akumulatora i zauważyłem, że mam dokręcone, dokręcone to, tą śrubkę i przez to nie mogę dokręcić, nie mogę pociągnąć kabla od minusa do tego miejsca, a więc sobie teraz to zrobimy. I też zauważyłem, że lamp nie mam dokręconych, więc oczywiście też sobie to zrobimy od razu. Sprawdzimy sobie jeszcze wszystko. Cyk, cyk. Dobra, to wszystko. Możemy sobie dokręcić tą śrubkę. I tą u góry również możemy sobie już dokręcić. O właśnie tą. I w dzisiejszym odcinku są takie plany, żebyśmy, żebyśmy pojechali do Tejmo Shopu. Kupili sobie wszystko, co... wszystkie płyny, żebyśmy mogli sobie uzupełnić. Tak sprawdzam wszystko, czy jest dobrze dokręcone. To jest, to jest. A, i te płyny, które byśmy musieli sobie y, uzupełnić, bo mamy ich mało. Mogłem ich trochę więcej kupić, ale nie pomyślałem. No, chyba wszystko dobrze jest, tak mi się wydaje. To, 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 no jest git. Dobra, a więc teraz się weźmiemy za lampy. Za lampy, bo są też niepodłączone. Chociaż mamy jedną żarówkę, ale to zawsze mamy. A i oczywiście kupimy sobie też paliwo do łódki i łódką się udamy na tą wyspę, żeby sobie przywieźć tam te rzeczy, które nam są potrzebne do pędzenia bimbru. I oraz kupimy sobie wszystkie potrzebne nam wszystkie potrzebne nam składniki do tego bimbru, żebyśmy już mogli sobie go zrobić. Chyba w następnym odcinku damy radę, bo w tym już nie. Zrobimy i po prostu i po prostu będziemy wszystko będziemy czekać te siedem dni.
A więc wracając do dzisiejszego odcinku, to o właśnie. I tutaj. Więc wracając do dzisiejszego odcinku, będziemy sobie już dokręcać to auto. Szybko sobie dokręcimy. To co żeśmy sobie odkręcili, pouzupełniamy płyny i będziemy mogli wyjeżdżać już na, na jazdę próbną. Jeszcze to. Wziąć ten klucz. Tu dokręcić. Oraz tą śrubkę. I to chyba tyle. I to mamy, to mamy. Oczywiście trzeba tutaj dokręcić. To dokręcone, to jest dokręcone. Chyba został tylko akumulator do dokręcenia. Tak mi się wydaje. O, dobra, mamy to. I tam chyba wszystko już jest dokręcone, tak mi się wydaje, ale zobaczymy to przy odpalaniu. Zobaczymy, czy nam w ogóle odpali. Dobra, pierwsze uzupełnimy płyn do chłodnicy. Mamy go dużo. Aż dziesięć litrów. Więc uzupełniamy sobie go. I będziemy... I będziemy odpalać to auto. Mam nadzieję, że nam odpali, bo dużo wysiłku żeśmy w niego wsadzili. Jakby nie było, to jak nam nie odpali, to trzeba będzie go od nowa składać. W sumie od nowa. Trzeba będzie większość części odkręcić, żeby zobaczyć, co jest nie tak. A więc to będzie trochę dużo, dużo zabawy przy tym. Mam nadzieję, że również te wszystkie rury są dobrze dokręcone, bo, bo nie chcę stracić żadnego płynu, bo jest jego strasznie mało. Na przykład olej i płyn do chłodnicy nam wystarczy, bo oleju nie będziemy do pełna nalewać. A płyny hamulcowe to mamy tylko dwa, a jeden jest na pół, czyli będzie nam brakować, czyli postaramy się tak uzupełnić, e, wszystkim tak po pół, żebyśmy mogli tylko dojechać do tego, e, tego shopu. I oczywiście wejdziemy sobie jeszcze pod niego, żeby zobaczyć, czy wszystko jest gotowe.
Nic jeszcze nie wycieka. Chyba jeszcze nic nie wycieka. To sobie tylko kół dokręciłem, dokręciłem. To mamy. To mamy, to mamy. Takie szybkie sprawdzenie. Chyba wszystko jest dobrze dokręcone, tak mi się wydaje. Tu, tu. Nie no, będzie dobrze. Ale w razie W weźmy sobie odpowiedni klucz, bo jest, bo mamy mało tego, tego płynu. Więc jakby coś ciekło, to żebyśmy od razu sobie dokręcili. Żebyśmy go dużo nie, nie, nie stracili. Bo na pewno o czymś zapomniałem dokręcić. Dobra, mamy ten klucz. Odkręcamy sobie wszystkie, wszystkie korki. W sumie jeden korek pierw. Żeby nam się nie myliły. Który żeśmy uzupełnili, a który nie. Było gdzieś tutaj. To jest. O. Dobra, tak do połowy. Sprawdźmy, czy cieknie coś. E, nic nie cieknie. Chyba. Tak jest, nic nie cieknie. Się wydaje. Możemy sobie go zakręcić, ten korek. Wziąć oczywiście następny. Bierzemy sobie szybciutko następny. Kręcamy. Dokręcamy. Uzupełniamy. Zaraz będzie koniec tego. No właśnie, tak jak mówiłem. To wrócimy na razie, bo to jest niepotrzebne. Sprawdzamy, czy coś cieknie. Chyba nic nie cieknie dalej. Czyli powinno być wszystko dobrze w sumie. Czyli to znaczy, żeśmy sobie wszystko dobrze dokręcili. I ostatni. O, tam widziałem jeszcze coś leży. A, jeszcze żeśmy sprzęgło sobie nie zainstalowali do tego auta. Czyli trochę rzeczy jeszcze nam zostało. A to sobie zaraz zrobimy. Dobra, to mamy. Zostało jeszcze coś tu? Nie, akurat. Sprawdzamy, czy coś cieknie. Nic nie cieknie, idealnie jest. Dobra. Teraz sobie teraz wejdziemy, weźmiemy to. Wejdziemy sobie pod auto. Sobie to zainstalujemy.
Jak to powinno być. Chyba nie jest za późno, żeby to zainstalować. Może tak. Może dalej trzeba złapać jakoś. Tak to złapiemy. O! O, coś tu cieknie. Tutaj zapomnieliśmy jednak śrubki. Dobrze, że sobie przygotowałem to. Dużo jest awarii, dużo. Mam nadzieję, że to wszystko. Więcej nic nie cieknie. Dobra, te sprzęgło teraz sobie zamontujemy. Będziemy mogli... Chyba go nawet nie trzeba przykręcać, tak mi się wydaje. Tu jest dokręcone, tu... Tam idzie. A, bo żeśmy sobie to dodali, dlatego to ciekło. Bo to nie było przykręcone. To nawet nie jest sprzęgło. Nie wiem, czemu powiedziałem na to sprzęgło. Dobra, to mamy to. Tu jest dokręcone. Tu jest dokręcone. Akumulator jest oczywiście dokręcony. I zostało nam tylko paliwo do załadowania. To sobie wrzucimy tutaj. Zamkniemy sobie. Tak sobie ułożymy. Tutaj. Paliwo sobie naładuje, naładujemy. Napełnimy. Wejdziemy sobie jeszcze pod niego, czy nic na pewno nie wycieka. Będziemy mogli jechać do miasta. Ciekawe na ile, ile paliwa załadujemy z tego jednego karnistra. Mam nadzieję, że całość. Mamy tylko tysiąc siedemset sześćdziesiąt pięć hajsu, czyli będziemy musieli sobie jakoś to tak długo rozpo-, rozporządzić te pieniądze. O, pół baku, nieźle. E, żebyśmy nam starczyło też na opłaty, bo jak nam prąd odetną, będzie źle. Wchodzimy sobie pod spód. Chyba nic nie cieknie, tak mi się wydaje. Dobra, jak nic nie cieknie, to możemy tutaj zamknąć maskę. Koła są dobrze. Koła są dobrze. Jak pchniemy go, trzeba.
Trzeba ściągnąć hamulec ręczny. Pchnąć go. Tak delikatnie, żeby nie spadł. Dobra. Wyszedł nam cały. Tak trochę skręca. A więc weźmiemy sobie jeszcze klucze. Sobie dokręcimy. Dokręcimy. Znaczy dokręcimy, ustawimy tak mniej więcej te koła bardziej. Żebyśmy później problemu nie mieli. To było to. Teraz znaleźć ten odpowiedni klucz. Tak bardziej go weźmiemy do środka. Oczywiście skręcał nam w lewą stronę. Czyli trzeba będzie te koło tak bardziej do prawej strony ustawić. W ogóle dobrze to najeżdżam? To to było? Jak żaden klucz z tego nie będzie pasował, to znaczy, że to nie to. Czyli pójdziemy sobie z drugiej strony. No wątpię, że to tym małym. Chciałem sobie z tej strony, żeby ustawić ten, to koło. Nie, no to to było dobrze, bo dobrze pamiętam. Bo nie pamiętam za bardzo, który to był klucz. O, dobra, mamy. Było przecież. Było to oraz to było. Nie, nie było. O. Dobra. Staniemy sobie z tej strony. Tak. Mniej więcej jest bardzo do nas teraz. Odkręcić, żeby było mniej więcej prosto. Tak jest chyba dobrze. Jeszcze dwa razy. Raz, dwa. I te koło jest... To jest to, tak bardziej do środka. Sprawdźmy. Trochę trzeba od nas. O, tak będzie dobrze chyba. To koło też jest tak od nas. Trochę trzeba je do środka.
No i tak patrząc to ta opona jest chyba prosta. A ta też. Dobra, sprawdzamy sobie. Yy, bo klucze mi uciekną. Bo już to zrobiły. Są chyba pod autem. Tak, pod autem są. Weźmiemy sobie. O, dobra. Chwila prawdy, odpalamy auto. Teraz gasi światło. I będziemy jechać do tego Tejmo Shopu. Wszystko wzięliśmy chyba. A, jeszcze radio żeśmy musie, musimy sobie wsadzić. Tak na szybkości. Niech coś tam zawsze w tle gra. Wiadomo, że auto bez radia to nie auto. Chyba nie trzeba dokręcać. Chyba raczej nie. Eee, nie trzeba. Dobra. Cyk, cyk. Chwila prawdy. Czy w ogóle nim ujedziemy? Co jest grane z tym autem? No dawaj, dawaj, dawaj. Coś tam piszy. Trzeba szybko sprawdzić, co to. Co to tak piszy? To ten pasek tak piszy, tak mi się wydaje. Źle jest ustawiony. Albo za bardzo. Tylko weźmiemy sobie klucz. Też strasznie dymi. To.
Dobra, już nie pisze. To naprawione. Tutaj uderza. Dobra. Jedziemy na jazdę próbną. Strasznie dymi. O, już tak nie dymi, jak wtedy. To jest grane. Co to? Nie mogę. Auto jakby sprzęgła nie miało. Wszystko sobie to ogarniemy. Dlaczego tak jest. Dlaczego on nie reaguje w ogóle na to, że zmieniam biegi. To jest wszystko zakręcone. Nie wiem, nie patrząc, to jest zakręcone. Takie dziwne odgłosy wydaje to auto. Nie wiem, czy to tak ma być, czy nie. No jest wszystko dokręcone, to o co chodzi. Tu jest, to jest. Tu poszło i jest dokręcone. To, to, to. Idziemy zobaczyć też na półeczce, czy wszystko żeśmy to zainstalowali. Oczywiście, żeśmy sobie zainstalowali, więc powinno być wszystko dobrze. A dlaczego auto nie reaguje na zmianę biegów? To nie mam pojęcia. Więc sobie jeszcze wypchamy na ten kanał szybciutko, żeby sobie zobaczyć, czy wszystko jest tam idealnie podłączone.
Bo jak na razie to auto nie chce nam jeździć. O, stój, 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 nie jedź, nie jedź, nie jedź, stój. Dobra, zapnę sobie tą macheczkę. Trzymaj kanał. Ale pcham w tą stronę. Ale auto w sumie pali, to jest dobrze. Bo jak auto jest odpalone, to tylko takie trochę dziwne dźwięki wydaje, ale to chyba nic. O, stój, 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 nie jedź, nie jedź, nie jedź. No, dobrze. Tu sobie wypchamy. Cyk. Teraz przyczepniemy. Jest dobrze. Sprawdźmy. Tu jest wszystko dokręcone. To jest dokręcone. Idzie to tutaj. Czemu on nie reaguje na to, że zmieniam biegi? Jakby, jakby sprzęgło było spalone. Ale wszystko jest chyba dobrze. To, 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 to. Dobra. Wszystko jest dobrze. Idziemy sobie go jeszcze raz odpalić. Zobaczyć, co jest z nim nie tak. No i nie chcę jechać, nie wiem czemu tak. Światło działa jedno. Dobra, w sumie nie mam pojęcia, co jest.
Ogarniemy sobie to w następnym odcinku. A więc jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Jak wiecie też, co, co jest grane z tym autem, czemu on nie reaguje na zmianę biegów, to powiedzcie mi w komentarzach i zobaczę, czy to działa. Jak to będzie działać, to, to przypnę serduszko. A więc trzymajcie się. Na razie i do następnego odcinka.